Cześć! Witam Was serdecznie na kanale Fioline Szydełkowanie. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak wykonać taką choinkę na stojaczku. Mam już ich 5, brakuje mi jeszcze jednej, jak widać. Do wykonania takiej choinki potrzebuję oczywiście sznurek. Tutaj mamy sznurek z Sznureksa 3 mm pleciony, który jest dostępny w naszym sklepie wzorowo.com.pl. On jest z metaliczną nitką, także te choinki bardzo fajnie się mienią. Oprócz tego potrzebujemy szydełko tutaj w rozmiarze 5 mm. I tutaj takim szydełkiem potem będę zszywać te choinki i tu jest troszeczkę już cieńsze. Niedużo wprawdzie, ale jest 4,5 mm. Oprócz tego oczywiście będziemy potrzebowali wypełnienia. Ja tutaj wykorzystuję starą poduszkę i mam takie wypełnienie, które będę po prostu tutaj rozciągać i potem wypełniać. Ona już taka była niefajna, także akurat mi się to przyda. <clears throat> I co jeszcze potrzebujemy? Myślę, że to by było na tyle. No oczywiście stojaczek. Stojaczek potrzebujemy, no ale to już każdy tam po swojemu, według własnej kreatywności może coś wymyśleć. Ja tutaj wymyśliłam coś takiego, że kupiłam gotowe podstawki pod świeczki i gotowe kijki do makramy. I tutaj zamocowałam w ten sposób, a raczej mąż mi w tym pomógł. Ale można też takie choinki po prostu na takim kijku od makramy, czy jakimś takim, nie wiem, z lasu, że tak powiem, włożyć do doniczki, na przykład, nie wiem, ze żwirkiem albo nawet z ziemią. Ok, więc zaczynamy od magicznego oczywiście kółeczka. Tworzymy oczko.
I wykonujemy 4 oczka łańcuszka. 2, 3, 4. Zamykamy oczkiem ścisłym. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszek K na pierwszy słupek. I dalej oprócz tego słupka będzie jeszcze 8. Tutaj już będę tak próbowała wrabiać tą niteczkę, żeby jej nie było widać. Raz, dwa, trzy. Ok, mamy już łącznie 9 słupków, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zgadza się. I teraz nie zamykamy okręgu, wykonujemy znowu 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. I teraz obracamy robótkę i w tym samym miejscu wykonujemy jeszcze jeden słupek. W następnych trzech oczkach wykonujemy po jednym słupku. I tu w kolejnym oczku wykonujemy, tym środkowym, tak jakby wykonujemy 5 słupków. Raz, dwa, trzy, 4 i 5. I w kolejnych trzech po jednym słupku, w kolejnych trzech oczkach. Raz, dwa, 3. I teraz na końcu, tak jak na początku były dwa słupki, tak tu teraz też robimy dwa słupki nad tym łańcuszkiem. Raz i dwa. O taki. Dobrze, tutaj znowu robimy 3 oczka łańcuszka. I tak samo jak w poprzednim rzędzie, tutaj zaczynamy też od tego, że w tym samym oczku robimy jeszcze jeden słupek. Dalej przerabiamy 6 słupków, bo tutaj z dodania tych słupków na środku mamy ich więcej, to teraz będzie tutaj 6 słupków po jednym, w każde oczko po jednym. I potem w siódmym znowu robimy 5 słupków, potem tutaj znowu będzie 6 pojedynczych i na końcu znowu 2. I spotykamy się na końcu. I jesteśmy już przy końcu. I teraz znowu wykonujemy 3 oczka łańcuszka. Tak samo znowu. I tu znowu wykonujemy jeszcze jeden słupek w tym samym oczku. I teraz w tym rzędzie tych oczek tutaj przybyło nam znowu 3 z jednej strony. Dlatego było poprzednio 6 pojedynczych słupków, teraz będzie 9 pojedynczych słupków i po dziewiątym pojedynczym słupku tutaj robimy znowu 5, tak jak poprzednio. I tu znowu będzie 9 i plus tu na końcu 2 w jednym. Ok, i jest tutaj kolejny rząd wykonany, czyli czwarty. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. I teraz robimy w ten sposób. Wykonujemy jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i teraz robimy oczka ścisłe. Oj, oczka ścisłe, czyli raz. Oczka ścisłe robimy, ale do pewnego momentu.
Są zapisy dotyczące korupcji. Na szczęście w Polsce korupcja nie była wykryta w takiej skali,
Ja to sobie wymyśliłam tak, że sobie potem odliczam, nie od początku i robię sobie, robię.
Sprawdzający, jak są wydatkowane
I teraz tak sprawdzam. Tutaj te środkowe oczko. Tu mamy to środkowe i sobie odliczam. Raz, dwa, trzy i czwarte. I w tym czwartym, tutaj jeszcze zrobię oczko ścisłe. I tutaj robię 3 oczka łańcuszka.
One zostały podjęte na wspólny egzamin.
Czyli jeszcze raz, tutaj jest to środkowe z tych pięciu. Raz, dwa, trzy i to jest czwarte. I na tym czwartym robię 3 oczka łańcuszka. I tak jakby zaczynamy robótkę od nowa. I tutaj znowu wkuwamy się i robimy kolejny słupek.
Skąd się wzięły raptem te wszystkie zapisy, które
Teraz robimy 3 słupki.
warunki, tym bardziej, że środki, jeśli chodzi o KPO, o czym mówił pani poseł, to są środki budżetowe typowe, to są środki z i które my także już
3 i teraz tutaj w czwartym robimy 5 słupków.
został udzielony tylko dlatego, że Polska się na niego zgodziła.
Raz, dwa. I teraz tu będzie 5 tych słupków, potem znowu raz, raz, raz i w czwartym robimy 2. I odwracamy robótkę tak jak poprzednio i znowu, znaczy wykonujemy 3 oczka łańcuszka i znowu odwracamy robótkę. Ale to jeszcze będzie.
Korzyści, bo to był projekt
I jestem tu przy końcu, 2 w jednym i wykonujemy 3 oczka łańcuszka.
Wprowadzenie przepisów stosownych dotyczących reformy wymiaru sprawiedliwości w celach bez zbędnej zwłoki zająć się również tą
I znowu w te same oczko jeszcze jeden słupek. I tu znowu będzie 6 pojedynczych, w następnym będzie 5, 6 i w ostatnim 2. I tutaj jest drugi rząd tej drugiej, nie wiem, gałązki, czy tego drugiego poziomu. I tutaj w tym drugim poziomie będą tak jakby dwa rzędy tylko. I teraz robimy oczko łańcuszka, obracamy robótkę i robimy oczka ścisłe. Oczka ścisłe tak jak poprzednio do pewnego momentu.
Ciach, ciach. No i tak mam tyle. Teraz możemy policzyć, czyli tutaj znowu szukamy środkowego słupka. I on tutaj widzę jest. Odliczamy raz, dwa, trzy i tu jest ten czwarty. I znowu tu jeszcze w tym czwartym teraz oczko ścisłe i tutaj trzy oczka łańcuszka. I w to samo miejsce robimy jeszcze jeden słupek. I raz, o, dwa, raz, dwa i dwa i jeszcze jedno, trzecie, pojedyncze. I teraz tutaj już będzie 5. Mamy koniec rzędu. I teraz tutaj wyjątkowo robimy dwa oczka łańcuszka na końcu rzędu. Obracamy robótkę i w to samo miejsce, gdzie jest ten łańcuszek z dwóch oczek, robimy teraz nie słupek, a półsłupek. I ten rząd będzie po prostu z półsłupków, czyli mamy dwa półsłupki w jednym i teraz raz, dwa, trzy i tu będzie 6 półsłupków i potem w tym środkowym będzie 5 półsłupków, 6 półsłupków i 2 półsłupki w jednym. Ok, choineczka jest już tu gotowa. Została nam końcóweczka do wciągnięcia. Wracamy i tutaj po lewej stronie przeciągamy tą nitkę.
Ale wiesz, że przyjdzie moment, że będziemy tu w programie musieli bronić demokracji, wolność Platformy Obywatelskiej, to tego się nie spodziewaliśmy. Okazuje się, że ta wewnętrzna demokracja partyjna może być mocno zagrożona.
Ok, tyle wystarczy. Jest gotowa. Ja tutaj już mam dwie takie choineczki i trzeba zrobić dwie jednakowe choinki. I teraz jeśli chodzi o zszywanie, składamy je do siebie i zaczynam zszywanie od dołu. Czyli tak, biorę sobie to cieńsze szydełko, żeby mi było łatwiej i zaczynam z tej strony albo z tej. <laughs> O tak, będzie wygodniej.
Zaskakujące i nie.
Wkuwamy się tutaj w to ostatnie oczko.
Wciąż tak bardzo boi się Grzegorza Schetyny. Myślałam, że to już te obawy i te historie obawy przed Grzegorzem Schetyną ma ze sobą. Ale jeśli biorąc pod uwagę, że rzeczywiście tak mściwy i tak agresywny zawsze jest człowiek posiadający kompleksy, mam na myśli Donalda Tuska, to być może ten lęk przed Grzegorzem Schetyną gdzieś tam w nim drzemie.
Tu. Pobieramy nitkę.
Bo dla takiego jądra Platformy Obywatelskiej postacią bardzo istotną.
Składamy sobie ładnie równo. Teraz wkuwamy się w następne oczko pod dwa. Robię pod dwa i tu też pod dwa.
A poza tym ma kartę opozycyjną, to nie jest gdzieś człowiek wynajęty, to nie jest człowiek przypadkowy i tak dalej.
Tu jest ten grubszy brzeg, bo tu były te oczka ścisłe, więc łapiemy tutaj w tym brzegu za te zewnętrzne oczka.
Rozwinął się
Tu jeszcze.
erudyta
I wykonujemy półsłupek. Półsłupkami będziemy zszywać. Będziemy zszywać po prawej stronie. I teraz tu się wkuwamy i tu w te dwa zewnętrzne.
Być może w tamtych czasach, natomiast to jest zupełnie niewychowany polityk, o tym Grzegorz Schetyna był szefem polskiej dyplomacji.
Ciach. Tu dwa.
Takiej kompromitacji jak Jezus Sikorski jednak nam nie przyniósł, chociaż możemy się różnić poglądowo.
Natomiast wiemy, że oni sobą nie uzgodnili.
Dwa. I tu te dwa następne.
Wykonał
Więc tak, choinkę już mam zszytą. Jeszcze tylko dół został. I tu zostawiamy tak pętelkę tą na końcu. Teraz będziemy wypełniać choinkę. Narwałam sobie tutaj tej watoliny z tej poduszki, o której wspominałam. I tą watoliną teraz będziemy wypełniać choinkę. W pierwszej kolejności tutaj na te boczki trzeba powciskać, żeby nie były potem puste. Na czubeczki.
Pierwszy prezydent Rzeczpospolitej, naukowiec, polityk, naczelnik wojskowy stanął na czele odradzającej się ojczyzny, wyznaczył sobie cel, polityczne pojednanie. Zginął w anarchii politycznej 100 lat temu.
Był więc, można powiedzieć, takim wspaniałym w jakimś sensie darem dla odradzającej się Polski. Prezydent Rzeczypospolitej niestety na skutek wybuchów nienawiści na ówczesnym scenie muzycznej został zamordowany. To jest takie swoiste memento.
Dla nas wszystkich.
Zamachowcem był malarz Zbigniew Niewiadomski. Po tym mordzie przywróciliśmy nawet drogi na przebudowy gazety, aby do spokoju i potępiały zamach. Ale Czesi bezpardonowo atakowali.
Zabójstwo to głęboka rana w polskiej historii. To także świadectwo tego, do czego może prowadzić polityczna nienawiść.
Jeszcze trochę.
Bardzo często przypominanie dramatu Narutowicza jest wykorzystywane przez środowisko Gazety Wyborczej jako przykład, co nowe w Polsce intolerancja,
Okej, chyba tyle wystarczy. Może jeszcze troszkę.
w dużym stopniu mniejszości narodowej, zapominając, że głównym celem Eligiusza Niewiadomskiego był Józef Piłsudski, tylko że był
Tu jeszcze ta nitka początkowa, to warto ją sobie, póki nie mamy zszyte, schować do środka.
Komisja ówczesna pana Hejtu i podstawa tych Bułgarów, ataku, które stworzyły atmosferę, w której mógł działać ten biedny malarz, jest jak Polska wolności.
No i teraz tutaj dalej będziemy zszywać.
I on opanował sytuację nie tak, jak chciała
Mam już zszyty tutaj dół. Już sobie ucięłam nitkę. Na końcu tutaj wyciągam tą niteczkę i przeciągam. Tutaj wkuwam się w to pierwsze oczko. Zabieram nitkę, przeciągam ją do tyłu w ten sposób. I teraz wkuwam się w to oczko, z którego wyszła nitka. Od tyłu wkuwam się i pobieram tą nitkę z końcówką. Przeciągam ją do tyłu. W ten sposób powstała nam łezka, dzięki czemu nie będzie widać, w którym miejscu było łączenie, zakończenie. Nitkę tutaj przeciągamy, może w ten sposób, o, wpleciemy. Zostanie. Teraz wystarczy tylko wkuć się na stojak.
Także trzeba trochę się tutaj pomocować z tym, żeby się wkuć. Ja tu zawsze z tyłu wkuwałam się. Trzeba tak poluzować tutaj, żeby to weszło. No i tak ona wygląda w całości. Taka choineczka. Ja tu sobie jeszcze wymyśliłam, że ozdobię ją czerwoną wstążeczką. Może tu gdzieś na środku.
Bezpieczeństwo? We wszystkich Chromebookach wbudowana jest ochrona antywirusowa. Chromebook jest szybki, łatwy w obsłudze i bezpieczny. Na przykład Chromebook
A, i tak wygląda.
1549 zł.
Gdzie wielki wybór na święta mam? W Kauflandzie. Nieważne jak świętujesz, ważne, że z rodziną i bliskimi, których tak kochasz, a twoje wymarzone danie już na ciebie czeka.
I mamy taką śliczną choineczkę. Można ozdobić sobie w dowolny sposób, według uznania. Ja mam taką. Jeśli podobał Wam się filmik, to zapraszam Was do subskrypcji, do polubienia. Też mile widziane będą tu komentarze. Dziękuję Wam serdecznie.
Rocznicę zbrodni w kopalni Wujek i masakry na Wybrzeżu podczas strajków.
Hej, hej.
Obchody już za chwilę w Infowieczorze.